Have you ever noticed that I'm not acting as I used to do before? Have you ever wondered why I always keep on coming back for more? What have you done to me? I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah. Not that I'm complaining, but more beautiful vision I have never seen. If you don't mind me saying, a lifelong ambition to fulfill my dream. What have you done to me? I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. I'll never be the same, I'll tell you for sure. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah. You really are my ecstasy, my real life fantasy, oh yeah.
Siema.
<laughs> Siema, siema, widzicie? Młody przejmuje kanał i będzie niedługo może filmy nagrywał, bo staremu się po prostu nie chce, nie ma czasu, nie ma chęci na montaż, ale jakby nie było, ujęcia z drona, które były na początku pod muzyczkę, No, jednak motywują do tego, aby coś jednak nagrywać i pokazywać. I powiem wam szczerze, że stwierdziłem, że teraz wrzucam podkład muzyczny taki, jaki mi się podoba. Nie patrzę na prawa autorskie, kiedyś przykładałem do tego jakąś większą wagę, a teraz powiem wam szczerze, wisi mi to, podoba mi się muzyczka, wkładam pod to swoje ujęcia z drona, bo za jakiś czas fajnie się ogląda takie tematy i powiem wam szczerze, że z dobrą muzyką lepiej słychać. No i jak widzicie i widzieliście z góry, uprawa i siew. Co my dzisiaj, synek, siejemy? Jaką roślinę? Owies, owies. Ignaś pierwszy raz sieje z tatą owies, bo w tamtym roku jakoś chyba nie zabierałem go do ciągnika. No ale jak widzicie, maluch rośnie za tydzień, nie za tydzień, we wtorek, 11 ma już 4 latka. Jak praktycznie możecie zauważyć, towarzyszy mi no, przy każdej tego typu robocie, jaką wykonuję w polu. Zawsze go ze sobą zabieram, chcę jeździć, podoba ci się?
Tak.
Będziesz rolnikiem kiedyś?
Tak.
No i młody chyba jeszcze nie wie, w co się pakuje, ale to mi daje motywację do tego, aby rozwijać gospodarstwo.
Tata, to ty jak poprosisz, żebym kosił kombajnem, to będę kosił.
No. Będziesz kosił. No i widzicie, jak już ładnie gada, ładnie składa zdania, także już na czterolatka fajnie. Fajnie, bo jest taki, można już pogadać, pośmiać się, podyskutować, także na pewno taki towarzysz tutaj w traktorze jak najbardziej się tacie przydaje i pomocny też pewnie niedługo będzie. Takich, widzicie, kiedyś poruszałem temat dzieci w ciągnikach, chyba nawet w ostatnim odcinku, ale mówię, w takich nowoczesnych traktorach powiem wam szczerze, że no nie ma czegoś takiego, żeby stała się ta krzywda. Myślę, że większe niebezpieczeństwo było wtedy, kiedy były właśnie C330, C360 czy nawet w MTZ, chociaż tam już ten standard bezpieczeństwa był dużo, dużo bardziej zaawansowany. Dobra, wracając do tematu. 8 marca dzisiaj Dzień Kobiet. Powinienem siedzieć z żoną i świętować ten dzień. Tak jak i Łukasz, też jeździ ze Stasiem. Też powinien być z żoną, świętować, a nas wygnało oczywiście w pole. Nie to, że na złość, nie to, że jakieś takie widzimisię, ale pogoda nas dopinguje i motywuje, bym tak naprawdę powiedział, ponieważ od 3-4 dni mamy temperaturę powyżej 10 stopni. Jest naprawdę mega ciepło. Poczuliśmy już w zasadzie wiosnę. No i powiem wam szczerze, że termin 8 marca, znaczy 8 ogólnie marca na siew owsa, myślę, że jak najbardziej wskazany. Były lata, że siało się z końcówką lutego i powiem wam, że nigdy ten wcześniejszy siew nas jeszcze nie zawiódł. Przede wszystkim mając na uwadze to, że ostatnio spadło trochę wody, co też widać po glebie, mimo że to jest 5. i 6. klasa, to naprawdę tej wilgoci troszeczkę tutaj jest, więc w sam raz na to, aby nasiona Weszły w tą fazę kiełkowania. To i tak potrwa co najmniej tydzień, jak nie więcej, bo z owsem to też musi mieć nagrzaną, ciepłą ziemię, która już tak naprawdę jest, więc będzie mu brakowało teraz tylko słonecznych i ciepłych dni. Gdzieś tam straszą przymrozkami u nas, że coś takiego ma być. Natomiast na dwoje babka wróżyła. Z tymi pogodami długoterminowymi to też, jak dobrze wiecie, można się łatwo przejechać, można się zdziwić, dlatego ryzykujemy po raz kolejny, myślę, z jakimś doświadczeniem i siejemy akurat z początkiem marca właśnie owies. Słuchajcie, uprawa ogólnie uproszczona, po talerzówce, nie spinamy się tutaj jakoś w orkę, to na pewno, bo odradzam orkę wiosenną, bo to jest osuszanie gleby i nic więcej. Można byłoby się pokusić tutaj o bednara i talerzówkę, ale powiem wam szczerze, na piątej, na szóstej klasie no nie ma jakiejś wymagającej gleby. Uważam, że ta talerzówka i tak naprawdę bardzo fajnie miesza tą darń, która pozostała po życie i po tych wszystkich chwastach, które wyrosły. Teraz zobaczcie, wszystko jest fajnie wyschnięte, więc miesza się dużo lepiej niż wtedy, kiedy sialiśmy żyto i było jeszcze w fazie takiego zielonego, bym to nawet nazwał korzenia, kiedy piło i chlało wodę na potęgę, ale mysz tu jeszcze sporo jest. To jest właśnie zaleta, <laughs> znaczy zaleta, negatywna zaleta właśnie uprawy bezorkowej. Natomiast wracając dalej, robi to robotę, akurat też za tym idzie siewnik, więc wsiewamy od razu, tak żeby tą wilgoć jeszcze zatrzymać. I powiem wam, że naprawdę wychodzi fajnie, równiutko. Pytanie, na ile ten owiec będzie rokował. Jeżeli będzie lipa, to go na pewno zetniemy na kiszonkę. A jeżeli uda się coś z tego z nasion jeszcze tutaj zrobić, to na pewno go zbierzemy kombajnem. Ja mam na tyle nasion, że mi spokojnie starczy na 2 lata, bo zostawiłem sobie ponad 30 ton z poprzedniego roku, bo różnie bywa, fajnie ten owiec plonował, więc zapas jakiś będzie, a to jak przeznaczymy na paszę dla krów, to na pewno się nie zmarnuje. To jest taka ciekawostka, może teraz tego nie widać, bo słońce jest troszeczkę wyżej. Natomiast tu, gdzie mamy kukurydzę, ta gleba jest dużo bardziej wyschnięta niż na przykład tu, gdzie mamy jeszcze taką poduchę. Co to znaczy? To znaczy, że jednak troszeczkę ta warstwa takiej darni, takiej masy osłoniła tą glebę przed parowaniem i tej wilgoci fizycznie jest więcej. Natomiast to nie zmienia faktu, że po kukurydzy na pewno to ściernisko wygląda dużo lepiej, no bo mamy tutaj mniej masy do przemieszania, więc generalnie wychodzi to no i tak na plus, no tu jest troszeczkę lepsze stanowisko, więc zawsze tutaj trzymaliśmy kukurydzę. Pytanie, jak w tym roku kukurydza pójdzie na pewno po ściętym życie, więc ta pogoda też nas tak motywuje, żeby troszeczkę jechać po bandzie z tym siewem kukurydzy po życie, ze względu na to, że istnieje możliwość, że jeszcze z końcem kwietnia te żyto zetniemy na kiszonkę. No ale to wszystko w rękach pogody, zobaczymy, co się będzie działo.
Więc myślę, że źle nie będzie. Jak nie, to będziemy po sąsiadach gruntów szukać, bo <laughs> może się gdzieś tam posieje. Tak to mogę spuentować. Co do samego ciągnika, bo w pierwszym odcinku po zimie tam nagrywałem, że już niby wszystko cacy jest zrobione, a tu jak możecie zauważyć, udało mi się dronem uchwycić moment, w którym ciągnik wywala z siebie biały dym. Taki fest biały, jakby wybrali normalnie papieża. I pytanie do was, czego to może być skutek i czego może to być odznaka? Ja na pewno sobie ten filmik z tym ekodymem wyślę do serwisu, żeby mi też podpowiedzieli, bo sądziłem, że już wymiana i te naprawy, które zostały poczynione, no to już będzie miało jakiś pozytywny skutek, a tu się okazuje, że najprawdopodobniej coś się jeszcze do komory spalania może przedostawać. No i tu siłą rzeczy biały dym w tym wypadku nigdy nie jest dobrą wróżbą. Pytanie, czy to jest właśnie jeszcze przedostający się płyn, który tworzy taką białą chmurkę i widzicie, zostaje to wywalone. No nie wiem, ciężko mi jest to ocenić, a dopiero widać to teraz, kiedy ciągnik, słuchajcie, nie ma DPF-u. Został on zneutralizowany w tym traktorze. No i siłą rzeczy nic nie zostaje, wszystko wychodzi kominem. Więc tak naprawdę teraz dopiero widzimy, co się w tych spalinach dzieje i co może być efektem. Więc jakby jeszcze raz tutaj wrzucę to samo ujęcie, jakby ktoś z was jeszcze mógł w komentarzu podpowiedzieć, co to może już być za oznaka, to będę bardzo wdzięczny. No bo póki jeszcze czas wiosenny, no to można traktor odstawić do naprawy, żeby przed sezonem takim już prawdziwym się tym problemem zająć i żeby traktor był gotowy do pracy. A my tym samym, słuchajcie, na dzisiaj zrobiliśmy 5 hektarów i na tą chwilę powiem szczerze, że będziemy wracać już do domu. A czemu mi ruszasz kierownicą, synek? Nie, nie ruszaj. Wracamy do domu, bo tak jak wspomniałem na początku filmu, jest Dzień Kobiet, więc coś trzeba z tymi naszymi kobietami czasu spędzić. Albo wrócimy sobie tutaj w poniedziałek, albo jutro gdzieś tam, jak to mówią, po kościele na spokojnie. Zostało drugie 5 hektarów, więc połówkę mamy już, można powiedzieć, zrobioną. A dzisiaj to tak czysto praktycznie przyjechaliśmy zrobić próbę, czy w ogóle coś pójdzie, bo obawiam się, że ta talerzówka nam roboty nie zrobi i zostaniemy no, z troszeczkę bardziej zaawansowaną uprawą, do tego być może podwójna talerzówka albo bednar jeszcze, ale widzę, że udało się temat ogarnąć, więc próba, można powiedzieć, wykonana. Pierwsze 5 hektarów posiane, a zresztą wrócimy, to mówię, 5 hektarów, to zobaczcie, raptem jest półtorej godziny z dojazdem, z rozłożeniem się, z ustawieniem, więc powiem szczerze, że nie jest daleko, można sobie takie wycieczki zrobić. Tym bardziej, że te wiosenne uprawy u nas to są takie naprawdę już bardzo zminimalizowane. Wszystko raczej zostawiamy w oziminach. Jak coś się trafi, to mówię, takie około 10-15 hektarów owsa lub jakieś tam jeszcze grochy, nie grochy, takie tematy ewentualnie zostają. Także to byłoby na tyle, synek, dzisiejszego odcinka. Mówimy siema.
Siema i będziemy nagrywać kolejne nagrania. Ignaś będzie tacie pewnie towarzyszył. Także no, dużo, sporo jeszcze rzeczy. No i ciekawy temat mi się kręci, bo w Manitou dość sporo napraw, o których też chciałbym troszeczkę powiedzieć, żeby ci, którzy stoją przed zakupem, na pewne kwestie zwrócili uwagę. Także to taka ciekawostka, o której porozmawiamy w kolejnych, myślę, odcinkach. Także żegnamy się. Tak jeszcze wygląda siewnik. Tak jeszcze wygląda uprawa. Słońce wysoko, jeszcze wysoko, ładny zachód. Także 17:30. Pora wracać do domu i trochę czasu spędzić dalej z rodzinami, bo dzisiaj sobota naprawdę, a jeszcze dopowiem, na wysokich obrotach, mając na uwadze to, że przez te kilka dni mamy temperatury powyżej 10, no to co się dzieje? Chowacz zaczyna, słuchajcie, grasować. Powystawiane miski, no i co? W miskach czarno, aż się roi od tego dziadostwa. No i trzeba było po prostu odkopać opryskiwacz. Szczęście, że oprysk dojechał na czas i od dzisiaj zostały już zrobione pierwsze zabiegi na chowacza. Ktoś tam powie, albo mokro, albo za wcześnie, to ja powiem tak, że ja wolę mieć hektar porytego pola w ścieżkach niż 20 hektarów już z larwami w roślinach rzepaku, więc tu bierzcie sobie taką poprawkę, że warto przypilnować, a ten rok naprawdę może być specyficzny pod kątem utrzymania tej rośliny, jaką jest rzepak. Ale dobra, o tym będziemy rozmawiać więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.